Walizka spakowana, fryzura zrobiona, forma myślę, że jest. Że w drogę. Idziemy, niech się dzieje, co ma się dziać. Już wszystko w rękach sędziów, mi zostało tylko jeszcze, o, zostało mi jeszcze a, zrobić tylko zjeść śniadanie i lecę na halę. Piękny widok z windy na Buda, Budapeszt. Na, o Jezu, nie Budapeszt. Bukareszt. Przepraszam bardzo. Super. No, szybkie śniadanko. To muszę być zaraz na hali. Śniadanie przed startem wygląda tak, że jajka będą sporo posole, sadzone, pomidorki, ogórek. To wszystko będę mocno solił. Do tego takie bułeczki. Eee, tu mam ananas, jakiś melon, Banany, ale ananasa sobie wezmę na halę. Ja teraz nie będę jadł, bo będę brał, e, będę coś brał, co nie za bardzo można z cytrusami. Ja nie wiem, czy ananas to cytrus, czy nie, więc, e, więc teraz nie zjem, zjem melona trochę. Reszta owoców do pojemnika i na zawody biorę. Nie wiem, czy to będzie jedyna porcja, czy nie, ale pewnie, pewnie zjem tylko to, to i to. I troszkę melona i pójdę już na halę. Chyba że będę czuł duży niedosyt, to sobie jeszcze dołożę trochę jajek. No, dzięki, smacznego. Pogoda jest piękna dzisiaj. Ładny, słoneczny poranek. O, naprawdę. Bo wiesz, jestem po śniadanku, lecę na tą halę. Niech się dzieje. Niech się dzieje. Piękne uwieńczenie ciężkich miesięcy pracy. Już leżę sobie po malowany, czekam na swoją kolej i pokażę wam. No. Leżę i sobie oglądam z backstage'u, co się dzieje na scenie, na żywo. Dwa wielkie telebimy, więc wszyscy są na bieżąco. Bo scena jest ogólnie w innym pomieszczeniu, w innym budynku obok. dziesięć metrów trzeba przejść raptem, ale a, tak wiadomo, że się coś dzieje, co się tam dzieje. Już po finałach, znaczy po finałach, czekam na finał. E, jakieś dwie godzinki myślę, że mam czasu. E, odświeżony bronzer, żeby było ładnie, ładnie wyglądać, więc myślę, że będzie dużo, dużo lepiej. E, troszkę się wypociłem, wymęczyłem, e, to ładuję burgera. Zobaczymy. <laughs> Jest i mama. Zobaczymy, co wyjdzie. Mam nadzieję, że mi nie zaszkodzi. E, ale myślę, że będzie dobrze, bo enzymy trawienne wzięte. Trawienie hula jak ta lala. E, brzuszek płaski, więc troszkę tego sodu, troszkę tłuszczy trans powinno mnie fajnie nabić, bo czuję, że już po prostu maleję.
Myślę, że kto startował, to zna to uczucie. Na scenie była naprawdę petarda, nawet się musiałem specjalnie pompować, bo dwa razy ruszyłem ręką, nogą czy czym tamkolwiek i już po prostu puchłem e, w oczach. Także nawet się nie musiałem pompować, bo naprawdę wyszło idealnie. A teraz trzeba podkręcić na finał. Przed finałem jeszcze wjeżdża burgerek. Ładujemy. Smakuje pysznie. Aby wszedł tam, gdzie ma wejść i jedziemy do Las Vegas. Pyszna. Moi drodzy, sam nie wierzę, ale kurwa wygrałem po prostu. Niemożliwe. Niemożliwe, kurwa. Aż, aż chcę się płakać ze szczęścia. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Do tego wygrałem kwalifikację na Olimpię. <laughs> To kurwa, no coś niesamowitego. Zwykły, kurwa, prosty chłopak. Tylko kurewsko zawzięty. Eee, I to mnie zawsze prowadzi do celu. Że nigdy, kurwa, nie odpuszczam. Jak sobie coś upierdolę w głowie, to jadę, kurwa, do spodu. Ile tylko sił. Choćbym miał paść, tutaj postawiłem na jedną kartę wszystko. Tak jak może mówiłem na którymś filmiku. Albo się uda, albo się nie uda. Są dwa uda, kurwa. E, jechałem grubo z tym ładowaniem. E, i naprawdę opłaciło się. Powiedziałem sobie, że albo w te, albo we w te, kurwa. Albo wyjdzie kibel, albo rozpierdolę, zrobię formę życia. No i wyszło, bo każdy był zachwycony. Ja osobiście też. Wiadomo, że zawsze chciałoby się lepiej, ale, no ale kurwa wygrałem to tak naprawdę, co można chcieć lepiej. No, no niesamowite. Niesamowite. Dziękuję jeszcze raz BioLab. Najlepsza marka peptydów, BioLab. Pamiętajcie, z kodem BOMERT klepie dwa razy mocniej. Także e, korzystajcie, kupujcie, kurwa, z moim kodem. Obowiązkowo kod BOMERT, jeszcze raz powtórzę, żebyście zapamiętali w głowie. No jestem, kurwa, przeszczęśliwy. Wypiłem sobie właśnie drinka. Czekam na jedzonko w hotelu i zmyję bronzer. I może usnę, nie wiem, ale takie są emocje, takie endorfiny. Wszystko, kurwa, że aż mi w uszach piszczy ze szczęścia. E, jakbym normalnie zajebał krechę, taki jestem pobudzony. Uff, dzięki wielkie, że jesteście i wbijajcie suby, lajki. Jeszcze może coś wam jutro nagram, nie wiem, po prostu na razie żyję chwilą. Muszę ochłonąć, przespać się z tym wszystkim, bo pff, bania rozjebana po prostu. Zobaczcie, czempion. Drugi do kolekcji, już jeden taki mam w innym kolorze. Jak wygrałem kartę pro, właśnie też w tym samym miejscu. No Rumunia. Rumunia jest moja, kurwa. Chyba obywatelstwo tu jakieś dostanę. Medal.
Piękne medale. Tym razem jako zawodowiec. Jako amator podbiłem Rumunię. Jako zawodowiec podbiłem Rumunię. Czek na dwa tysiące dolarów. Kurwa, no nie mogło być lepiej. Nie mogło być lepiej. I do tego... No jeszcze do, dodam od siebie e, coś, że naprawdę dużo, dużo różnych głosów nieraz e, słyszę, ujmujących mi, że tak powiem. E, bo, bo genetyka, bo to, bo tamto, sram to. No okej, mam jakieś predyspozycje, e, ale uwierzcie mi, naprawdę, jest, moją największą predyspozycją jest to, że jestem kuresko, kuresko zawzięty i uparty. No, <clears throat> to, to po pierwsze, a po drugie, to jak ja coś zaczynam robić, to kurwa naprawdę skupiam się na tym tak, klapki na oczy, zapierdalam. Troszkę wiadomo, wtedy wszystko idzie, relacje w domu, wszystko idzie na bok. Kto trochę przebywa w moim otoczeniu, dbam o wszystko, staram się dbać o wszystko, ale yy, wtedy staję się takim egoistą bardziej, no ale jeżeli chcemy walczyć o najwyższe trofea, to sportowe, to trzeba być takim trochę egoistą, przynajmniej stać się na dany okres przygotowań tym egoistą, bo na co dzień e, ja jestem do, do rany przyłóż dla swoich ludzi. Tyle. Dobra, więc zamówiłem sobie e, tak, makaronik taki. Makaron, taka mała porcyjka to jest, widzę. Tanie to nie było. Kurwa, trzydzieści chyba parę tych. Lej, lui, chuj wie jak to się nazywa. A do tego taka kanapeczka tu jest fajna. Wyglądała ładnie na zdjęciu. O. Na ciepło z mięsem, parówką. W takiej bułce dziwnej. O, o. Taka kanapa, ciekawa. Nieduża, też tania nie była, ale... I tu są fryteczki w tym pudełeczku. Cyk. Taki zestawik. O, frytki zimne, kurwa, fu. Witam mordeczki. Witam serdecznie. E, usiądę może, o. Jestem właśnie, wstałem troszkę, też sobie gówno pospałem, chociaż się wczoraj troszkę e, nachlałem po zawodach. Oczywiście najpierw się nawodniłem, zjadłem, później sobie troszkę alkoholu popiliśmy tutaj z chłopakami z Polski. E, więc była taka mała integracja. A aktualnie, kurwa, no, no nie wierzę jeszcze, powiem tak, nie wierzę, że będę jechał na mister Olympia. Zwykły kurwa chłopak.
<clears throat> No, także wczoraj się rozpłakałem kilka razy. Teraz też jeszcze, kurwa, jak o tym mówię, to mi się głos klei, oczy mi się już mi łzawią, ale takie są, no coś kurwa niesamowitego. <clears throat> No. Ale o co chciałem powiedzieć, biorę sobie teraz enzymy jakieś trawienne, e, biorę laktokontrol, e, laktazę i lecę na śniadanie. Wypiję sobie kawkę z mlekiem, którą uwielbiam. E, wziąłem też tabletkę na zgagę, bo mnie zgaga męczy po wczorajszej wódzie. E, daję sobie ze dwa dni jeszcze luzu. Ze dwa dni luzu i, i będę zapierdalał. Chociaż taka jest motywacja, że już bym zapierdalał. E, ale wrócę do domu, to jednak chcę trochę też spędzić czasu z żoną. Normalnie pójść do kina, zjeść coś razem. No. E, czy to tyle? No chyba tyle na, na ten temat. Chciałbym bardzo Was prosić, żebyście pomogli mi rozwijać kanał, wszystko. Jeżeli kanał będzie szedł, to ja zmienię telefon, będę lepiej nagrywał. Kurwa, nawet kamerzystę wynajmę, żeby tylko, wiecie, hajs się zgadzał, bo nie mogę tylko dokładać do interesu. Eee, wiadomo, hajs się musi zgadzać, no. A tak jak mówię, pieniądze z nieba mi nie spadają. Ciężko, ciężko na wszystko pracuję latami, więc... Eee, a kulturystyka kosztuje. Ja wam dam coś od siebie, wy mi dajcie coś od siebie. Może być taki deal. Dlatego zacznijmy na początek od tego, że ja wam wrzucam ten filmik, a wy dajecie mi subskrypcję, lajka, komentarz i udostępniacie ten materiał dalej i żeby ten kanał szedł w świat, bo lecę kurwa do Ameryki! Pozdrawiam! No i takie pyszne śniadanko, omlecik. To są takie trójkąciki, ale placek ziemniaczany. Coś w podobie, tylko bez cebuli. Takie ziemniaki to są a, smażone. Fasolka z kiełbaską, bułeczki, soczek pomarańczowy. I tu jakaś taka szyneczka z czymś, nie wiem co to jest nawet. Wygląda ładnie, lubię taką szynkę grubą, wiejską. Jeszcze deserek. Śniadanie zjadłem w sumie słabe. Jakoś nie mam zbyt apetytu, gardło mi boli. E, więc tam parę kanapeczek zjadłem. No to co widzieliście, tego omleta, tego wszystko to po trochu po, poskubałem i zostawiłem. Tu mamy ananas, ananasa, trochę nutelli, banan, cappuccino, dwa serki i lecę sobie do pokoju. Poleżę, zjem o dwunastej, muszę się wymeldować i Wracam do Polski. Kaszanka na lotnisku. Burger King na szybko, bo nic tu ciekawego nie ma. A Burger King jeszcze spoko lubię. Ale jakie ceny mają za kanapkę? pięćdziesiąt trzy, jedna leja to jakieś dziewięćdziesiąt parę groszy. To czterdzieści złotych ponad za kanapkę, kolej frytki. Kurde. Masakra. Co to będzie w Vegas się wyżywić? Nawet nie chcę o tym myśleć, ale...